Nie wiem, czy Bayern Monachium jest najsilniejszym klubem Championship Manager, no ale udało mi się zdobyć Bayernem Ligę Mistrzów. To, co mi się nie udało z zespołem Chelsea, Arsenalu, Manchesteru, udało mi się z zespołem niemieckim. Nawet z Realem, który prowadziłem, oraz A C Milanem nie udało mi się to zdobyć. To jest moja drabinka, jak tutaj wygrywałem z Bayernem. No muszę przyznać, że Bayern ma naprawdę świetnych zawodników. Druga runda. Grałem A E K, Inter, Arsenal. W grupie mieliśmy zespoły Newcastle, Dynamo i P A O. Jak przebiegało generalnie? Generalnie mój sezon. No tutaj sparingi, sparingi. Tak jest ten, przegrana w pół, półfinale ligi. Się gra finał chyba, półfinał i finał, tak. O, tutaj Borussia wygrała z H S V. Potem dość wstydliwie przegraliśmy z zespołem. My tutaj mamy z tym zespołem Neuk, Neuk, ciężko powiedzieć. To my tu mamy rundę pierwszą. Runda. Nie, tu w karnych żeśmy wygrali. W drugiej rundzie żeśmy przegrali z zespołem Rein, Rein, Reinickendorf. Zespół, który nawet nie jest w ogóle w żadnej, li-, w żadnej lidze. Potem wygraliśmy z Frankfurtem, F C Köln, nie, tu z Frankfurtem remis. F C Köln wygrana. Generalnie tabela wyglądała tak. No przewaga dość miażdżąca. To, to coś mi się tutaj nie ten, o teraz jest, bo to była po siedemnastu kolejkach. No my po trzydziestu czterech kolejkach dwadzieścia sześć zwycięstw, siedem remisów, jedna porażka, osiemdziesiąt sześć goli zdobytych, tylko dziesięć straconych, osiemdziesiąt pięć punktów i różnica bramek nad Leverkusen znaczna. Eee, To, co mi się nie udawało w poprzednich klubach, w lidze angielskiej, w hiszpańskiej, włoskiej, udało mi się właśnie z Bayernem. Jak tu Bayern ma w ogóle zawodników? Ja to gram takim systemem.
jeden cztery cztery dwa. Ofensywnie. Ten zespół taki, gra przy przeciwniku, spalone, krycie strefowe, kontratak, tutaj rzuty rożne. Obie strony na krótki słupek, rzuty z autu długie. Jak tu w ogóle, w ogóle jakich tutaj zawodników Bayern ma? No, patrząc po tym, że wygrałem, to strasznie kosmiczne. No tutaj jeszcze Ze Roberto jest. Tutaj ustawię sobie to tak. Patrice Evra ściągnąny, Sagnol na prawą. Tu był Kufur. No, Oliver Kahn. Takie atrybuty ma. Willy Sagnol. Lizarazu na lewej stronie. Demichelis. Thomas Linke. Hasan Salihamidzic. Prawa strona. Ze Roberto na lewej. Misia Ballack. Mehmet Scholl. Roy Makaay. No i naprawdę mają tu świetnych piłkarzy. Roque Santa Cruz. Wykończenie siedemnaście, technika. Tutaj Schlosser, Jan Schlo, Schlosser, Schlosser, czy jak to się tam wymawia. Robert Kowacz, Deisler, czasami Kufur, zapomniałem, Sami Kufur, Kowacz, Hargraves, Owen, Jens Jeremies, Claudio Pizarro, no tutaj jeszcze Aleksander Ziegler, Schweinsteiger, jeszcze młody dziewiętnastolatek i Patrice Evra zakupiony za dziewięć przecinek dwadzieścia pięć, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, była klauzula. Trening, trening. Nie, to był trening tak. Bramkarski, pre-season, sprawność, sprawność, to był trening obrony, defensywni, ofensywni i trening napastników. Finanse tutaj, no, generalnie, no, nie wiem, jakie jest wasze spostrzeżenie na temat, na temat tego starego już wiekowego Championship Managera, bo moim zdaniem Bayern tutaj jest chyba najsilniejszym klubem. Tak jak wspomniałem, nie udało mi się to zdobyć z zespołem Arsenalu, gdzie miałem w ataku Wiltorda, Auriego i innych świetnych zawodników. Nawet z Chelsea mi się nie udało, Chelsea też świetnych zawodników ma przecież. Manchester już niekoniecznie takich dobrych, no nawet Real mi się i A C Milanem nie udało.
Mimo że A C Milan no naprawdę świetnych ma w środku pomocy i w ataku, czy Real, no nie wiem. Dajcie w komentarzach znać. Podzielcie się swoimi doświadczeniami, jakim systemem wygraliście, jakich zawodników żeście ściągali. Będzie miło poznać waszą opinię na ten temat. Także fajnie było wygrać w tym starym Championship Managerze Ligę Mistrzów Bayernem. Jak dla mnie to Bayern jest tutaj najsilniejszym klubem, bo to widać po prostu po jakości zawodników. Dziękuję za oglądanie, subskrypcję, polubienia. Mile widziane na moim kanale, także serdecznie dziękuję.